Cześć Witam serdecznie na polskim kanale ASMR Być może niektórzy z Was znają mnie z innego kanału ASMR Wiecie, że jestem Sensoradi Sensoradi ASMR Tak nazywa się mój pierwotny, pierwszy kanał ASMR, który utworzyłem mniej więcej dwa lata temu i jak najbardziej to jest mój główny, podstawowy kanał, który bardzo lubię i który na pewno zawsze będę rozwijał. Natomiast na tamtym kanale od czasu do czasu, i właśnie tak zacząłem, na tamtym kanale pojawiały się filmy ASMR w języku polskim, ale bardzo rzadko, szczegół, szczególnie w ostatnim okresie, te filmy już były tylko i wyłącznie w języku angielskim. Jako takim języku angielskim. Natomiast e, tworzę ten kanał specjalnie dzisiaj. Przyszła mi do głowy taka myśl, żeby utworzyć kanał i widziałem, że inni youtuberzy, inni artyści ASMR e, też tak robią. Na przykład no, prowadzi kanał ogólnie w języku angielskim albo kręci filmy, w których e, nie ma żadnych. E, nie ma żadnych szeptów, głosów itd. a jeszcze prowadzi dodatkowo inny kanał w języku niemieckim na przykład tylko więc ja będę prowadził swój kanał Sensor Adia jak zawsze plus jeszcze będę wrzucał tutaj od czasu do czasu mam nadzieję, że jak najczęściej filmy tylko i wyłącznie oczywiście w języku polskim drogi widzu te filmy będą na pewno Najlepszej jakości, można powiedzieć, światowej jakości, więc jeśli są artyści ASMR na świecie uznawani za najlepszych, bo mają najlepszy sprzęt i audio, i wideo, i, i audio, bo audio właśnie, przede wszystkim, audio jest tutaj ważne w tych doświadczeniach ASMR, to ja Ci gwarantuję taki poziom. To wideo nagrywam akurat w jakości 4K 4K, więc e, Ultra HD, aczkolwiek myślę, że przekonwertuję je do, do HD, dlatego że to jest pierwszy taki film i e, może to po prostu wystarczy na, na pierwszy film, aczkolwiek jeśli chodzi o jakość. jakość zawsze jakość dźwięku będzie zawsze na najwyższym poziomie jak i cały ten kanał tak chciałbym poprowadzić bardzo podobnie jak prowadzę mój pierwszy kanał czyli mój główny kanał Sensory SMR. Co tutaj znajdziesz oczywiście myślę że znajdziesz odgrywanie roli czyli role playing odgrywanie roli będziesz mógł się czuć rolę mojego pacjenta na pewno będę Ci robił czyszczenie uszu widzisz, posiadam, mogę się powalić że tak mi się wydaje na dzień dzisiejszy w Polsce jestem jedynym artystą ASMR, który posiada tego typu mikrofon Pure by czyli dźwięk nagrywany czysto minimalnie na czym to polega? No na pewno się zorientowałeś, że tak jak podchodzę bliżej Twojego prawego ucha, to mnie słyszysz w prawym uchu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak jestem <coughs> bliżej lewego ucha, to mnie słyszysz w lewym uchu. Więc, czyszczenie uszu, bo czyszczenie uszu jest lubianą czynnością przez artystów ASMR, a przede wszystkim przez widzów ASMR. Myślę, że polscy widzowie nie, nie pogardzą czyszczeniem uszu. Drogi widzu, wszystkie inne rzeczy, które są, których używam na moim kanale SMR sensorowi będę też tutaj, chyba że przyjdzie mi coś nowego do głowy świeżego. To wtedy na pewno czym prędzej będę chciał to nagrać, ale myślę, że ten kanał będzie prowadzony podobnie jak, jak mój główny kanał i chciałbym mieć dwa główne kanały bo mówię cały czas, że tamten główny tamten główny niech ten też będzie głównym nie mam problemu dla mnie mogę mieć dwa główne kanały i, i, i jeśli będzie tylko odzew z waszej strony wsparcie z waszej strony w postaci jak ja mam wsparcie na myśli w postaci komentarzy łap w górę, lajków i miłych ogólnie komentarzy zachęcających do pracy tutaj przed kamerą w tej dziedzinie ASMR po polsku to jest największe wsparcie, którego każdy artysta, każdy youtuber i tak dalej potrzebuje Subskrypcja oczywiście od razu zachęcam Cię do subskrypcji jeśli lubisz się wyciszyć, zrelaksować pobyć sam ze sobą skoncentrować się tylko na sobie na swoim oddechu na biciu swojego serca jeśli chcesz zapomnieć o sprawach dnia dzisiejszego o sprawach całego tygodnia Jeśli lubisz czuć przyjemne tak zwane ciarki w obrębie głowy osodzące się w dół w karku Placu, a nawet nóg, to zachęcam Cię od razu do subskrypcji, bo ja pomogę Ci się zrelaksować, pomogę Ci przede wszystkim szybciej zasnąć, pomogę Ci w lepszym układaniu się do snu. Dzięki, jakie będę wydobywał z różnych przedmiotów, ...drewniane klocki... ...Wooden Blocks... ...będą... ...bo... ...jak słyszysz, one są w stanie dać... ...bardzo różne... ...fajne, przyjemne... Wyzwalający efekt ASMR. dzięki Klocki. Widzisz, że jestem w fartuchu. Dzisiaj to jest taki pierwszy film, więc taki powiedzmy zapoznawczy. Ale co znajdziesz dalej? Na pewno, na pewno masaże Masaże Uszu Masaże Uszu, masaże twarzy. Może wprowadzę też sesje e, uzdrawiające takie jak e, wprowadziłem na kanale Sensoradio, SMN i po prostu u mnie same ruchy dłonią i przekazywanie ciepła i dobrej energii co jeszcze? Różnego rodzaju inne Dźwięki lubiane. A przede wszystkim drogi widzu, ten kanał skoncentrowany jest na widzach polskich ASMR. Ja wiem, że ASMR w Polsce się rozwija, raczkuje, rozwija. Ale wiem, że tych widzów, którzy lubią się zrelaksować, którzy wiedzą, co to jest ASMR, jest trochę, może jest wiele, może nie tak dużo jak w innych państwach, ale przybywa i ten kanał będzie się zawsze koncentrował tylko na polskich widzach, aczkolwiek wiem, że yy, oglądanie. Filmu w języku polskim sprawi także radość, przyjemność i miłe doznania widzom z innych krajów obcojęzycznych, ale głównie na tym kanale będę się skupiał na widzach z Polski. Więc jeśli ty masz jakieś propozycje, tak zwane requesty. Jeśli masz jakiś pomysł, co byś chciał zobaczyć na tym kanale, no to możesz mi podpowiedzieć, możesz mi napisać w komentarzu, możesz to mnie prywatną wiadomość napisać, odezwać się na maila i tak dalej, i tak dalej. Ja postaram się taką prośbę spełnić i nagrać. Taki film dla Ciebie, dla Was wszystkich. Cóż, tutaj mam jeszcze dla przykładu: to jest paczuszka zapakowana przez Soft Anne, inną polską artystkę SML. E no, czasami przesyłamy sobie różne rzeczy. Ale mi przysłała tutaj takie takie wybuchowe kuleczki, ja je, ja je sprawdziłem już, skosztowałem ich. Mam nagrane takie filmy. Te filmy będą na kanale Sensoradi. Yy, natomiast yy, cóż pewno takich odcinków trzeszczenia tutaj żypienia nie zabraknie mogę powiedzieć wszystko to co było jest i będzie na kanale sensorami będzie i tutaj tylko wydanie polskie język polski polski szep Dobrym pomysłem będzie użycie tego mydełka I to, i to był świetny pomysł, słuchaj, bo To mydełko, zawsze jak go używam w filmach, to mydełko świetnie pachnie, one cały czas Cały czas tam sobie siedzi w tym opakowaniu i one świetnie pachnie A dzięki Uważam że są rewenacyjne więc znajdziesz tutaj Albo tylko dźwięki dłoni. Drapanie. I ściskanie, czyszczenie. Jeśli chciałbyś wiedzieć więcej Co tutaj mógłbyś znaleźć w przyszłości? Co tutaj mogłobyś znaleźć w przyszłości na tym kanale? Możesz zobaczyć sobie mój kanał pierwszy, Sensorady. Tam znajdziesz ponad 170 filmów, które udało mi się nagrać i które bardziej zobrazują, jaką ja tematykę jestem w stanie podjąć. Na pewno będą to filmy takie, które najbardziej mówią EPTSM, więc będą to filmy w stylu odgrywania roli. Wizyty u lekarza, u dentysty, u dermatologa, badanie Twoich uszu, badanie Twojego wzroku. Hmm, tak? No, i oprócz tego, po prostu takie miłe filmy, w których będziesz mógł słyszeć mniej więcej tego typu dźwięki, jakie zaprezentowałem Ci przed chwileczką. Myślę, że często też będę używał takich rękawiczek. No i takie rękawiczki mogą być przydatne oczywiście w odgrywaniu roli doktora ale także same w sobie i sami się nakładanie ich na dłonie i operowania właśnie w rękawiczkach na Twoich uszach daje inny efekt i jest to co dla ciekawe Cóż mogę powiedzieć? Ja myślę, że tyle na dzisiaj. Tyle w tym pierwszym filmie ASMR w języku polskim na kanał, który będzie i już jest zorientowany tylko i wyłącznie na ASMR.pl, ASMR po polsku w najlepszej jakości. Więc jeszcze raz zapraszam do oglądania. Zapraszam przede wszystkim do relaksu, odprężenia się. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, by być na bieżąco zawsze, kiedy wrzucę nowy film, żebyś wiedział, że jest coś nowego. I to tyle. Trzymaj się ciepło. Do zobaczenia niebawem.